Jesteśmy w tej chwili na strzelnicy wojskowej w okolicach Gliwic i tu realizujemy zajęcia praktyczne z przedmiotu Medycyna Pola Walki. Ten przedmiot od kilku lat znajduje się w ofercie programowej. My uczymy studentów, ale w warunkach teoretycznych i w warunkach symulacji Centrum Symulacji Medycznych. Aby bardziej realnie przedstawić tą sytuację, została nawiązana współpraca z Centrum Szkolenia Wojsk Specjalnych i w ramach tej współpracy w dniu dzisiejszym mamy pierwsze zajęcia praktyczne, w których będziemy świadkami symulacji akcji bojowej i ewakuacji rannego z pola walki.
Współpraca z Śląskim Uniwersytetem Medycznym pozwala nam, jako żołnierzom Wojsk Specjalnych, jako instytucji wojskowej, pokazać unikatowe możliwości, unikatowe zdolności, które posiadamy w obszarze zabezpieczenia medycznego, w obszarze medycznym, młodym ludziom, którzy uczą się dopiero tej sztuki.
Za nami część teoretyczna, panel wykładowy, w ramach którego poruszane były zagadnienia ogólnie udzielania pomocy poszkodowanym w warunkach pola walki, ale także charakterystyki tych obrażeń, sposobu ich zaopatrywania. Zrealizowaliśmy też część warsztatową w oparciu o proste takie trenażery, a dzisiaj realizujemy zajęcia już w terenie, no tutaj w oparciu o strzelnicę Garnizonowego Ośrodka Szkolenia przy wykorzystaniu sprzętu wojskowego, licznych trenażerów, fantomów i sprzętu zgromadzonego przez instruktorów Centrum Szkolenia Wojsk Specjalnych. Studenci uczą się przede wszystkim prawidłowego badania poszkodowanego w takim środowisku, które dla nich być może jest środowiskiem nowym, troszeczkę odbiegającym od tego, czego uczymy się na co dzień pod kątem przyszłej cywilnej pracy medyków. W związku z tym nowe środowisko, także i inne priorytety. W związku z tym uczymy się prawidłowego badania w oparciu o właśnie te priorytety pod kątem typowych obrażeń charakterystycznych dla środowiska pola walki, ale uczymy się też zaopatrywać te obrażenia, tamować masywne krwotoki, zaopatrywać obrażenia klatki piersiowej, prawidłowo udrażniać drogi oddechowe. Zapoznajemy się też z wyposażeniem plecaka, takiego ratownika działającego w środowisku taktycznym. Zajęcia skupiające się wokół udzielania pomocy poszkodowanym w warunkach pola walki.
Zajęcia są bardzo wartościowe, czerpiemy dużo wiedzy i praktyki od e, osób, które mm, wykonują to na co dzień, które mają ogromne doświadczenie. Jest to niezwykle ważne, jeśli chodzi o, o skończenie studiów, gdzie, gdzie praktyka jest najważniejsza.
No ogólnie uważam, że te zajęcia praktyczne bardzo dużo dają. Dzisiejsze zadania były bardzo przydatne moim zdaniem. Wiele się rzeczy nauczyliśmy, zobaczyliśmy, jak funkcjonuje też wojsko. Możemy dotknąć, możemy zobaczyć, możemy zobaczyć nawet pokazy jakieś fajne.
Uważam, że każdy powinien na takie zajęcia się zapisać i spróbować swoich sił, zobaczyć, jak, jak to wygląda w stresowych sytuacjach.
Zajęcia fakultatywne z tego przedmiotu Medycyna Pola Walki w pierwszej kolejności będą realizowane na wydziałach lekarskich, na kierunku lekarsko-dentystycznym oraz na kierunku pielęgniarskim. Jak będzie się rozwijała ta współpraca, od tego też uzależniamy, czy będzie zainteresowanie na innych kierunkach studiów.